Jest to miasto Wrocław. Wrocław, cmentarz Osobowicki, wejście główne. Jest to Wrocław, cmentarz Osobowicki, główne wejście do cmentarza. Jest to główne wejście do cmentarza. Jest to główne wejście do cmentarza. Cmentarz Osobowicki to jest, ok? Dobrze. Więc chciałem tutaj przychodzić, aby móc odwiedzić tutaj moich przodków, którzy tutaj są na tym cmentarzu. Ok? Powtarzam, chciałem tu na tym cmentarzu móc odwiedzić swoich przodków, którzy tutaj są. Powtarzam, jest to cmentarz Osobowicki i chciałem mieć możliwość bezpośrednią i niczym niezakłóconą, aby móc odwiedzić na tym cmentarzu moich przodków. Czy to jest mniej więcej zrozumiane? Dziękuję. Jeśli jestem na wolności, to mogę to zrobić. Jeśli zostanę pojmany przez przestępczą pisowską organizację pod nazwą, w cudzysłowie, Państwo Polskie, jeśli będę pojmany na całą wieczność, typu jakiś śmieszny psychiatryk wrocławski albo jakiś areszt śmieszny, wydobywczy, wcale nie tymczasowy, czy jakieś inne pisowskie badziewie zaserwowane mi wbrew mojej woli, wbrew mnie poprzez pisowskie państwo polskie, to wiadomo, że nie będę mógł odwiedzić moich przodków, moich członków rodziny, którzy są tu na cmentarzu, na tym cmentarzu i na innych miejscach. Pisowskie państwo polskie to doskonale zorganizowana, świadoma, cyniczna, wyrachowana grupa przestępcza. Okay? Głównym skundlonym, parszywym bandytą odpowiedzialnym za to wszystko jest pracownik Sądu Rejonowego Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Powtarzam, głównym skundlonym, parszywym polskim bandytą międzynarodowym jest pracownik polskiego sądu we Wrocławiu.
Ok? Magdalena Druzgała Szczepanik-Kaliszewska, lat około 54, niskiego wzrostu, szczupła, nosi okulary i być może długie włosy. Powtarzam, głównym bandytą polskim międzynarodowym odpowiedzialnym za to wszystko jest Magdalena Druzgała Szczepanik-Kaliszewska, pracownik Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Powtarzam, ten bandyta to jest pracownik korporacji przestępczej prywatnej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, pierwsze piętro, sekretariat, pokój 168. Ok? Tamtego groźnego bandytę można wywołać i z nim porozmawiać, można często spotkać, można zadawać temu bandycie różne pytanie, tak aby dojść do prawdy. Ok? Państwo polskie bezprawnie i bez kwitów na mnie nęka mnie uporczywie już szósty rok. Powtarzam, państwo polskie jako organizacja pisowska przestępcza i bandycka nęka mnie uporczywie po całym świecie już 6 lat. Okay? Ci bandyci pisowscy chcą mi odebrać moją wolność na czas być może bezterminowy, jednak ci bandyci pisowscy nie mają kwitów na to, więc ich działania są bezprawne. Czy to jest jasne? Okay? Dlatego wnioskuję o zasądzenie najwyższej kary śmierci dla tych wszystkich, którzy dorzucili do tego interesu swoje 3 grosze, że sytuacja wygląda właśnie w taki sposób. Na dzień dobry przepadek mienia całego, odpracowywanie tego do 7. pokolenia i bardzo wysokie odszkodowanie od przestępczego państwa polskiego. Niniejszym informuję, że jako suweren sprawuję swoją władzę samodzielnie już od wielu lat, bez żadnego pośrednictwa, żadnej korporacji przestępczej prywatnej pod nazwą Państwo Polskie. Okay? Oraz także nigdy, nawet będąc w największej gorączce, nie pomyślałbym o tym, żeby wynająć państwo polskie w celu reprezentowania mnie. Ok? Poza tym informuję, że nie zamierzam targnąć się na życie, nie zamierzam sobie żadnego samobuja zrobić, nie zamierzam odejść z tego świata w żaden inny sposób, nie zamierzam sobie zrobić harakiri albo seppuku, nie zamierzam sobie zrobić żadnej krzywdy.
Dbam o siebie, dobrze się odżywiam, nie mam myśli samobójczych, nie miałem myśli samobójczych, nie leczę się psychiatrycznie, nie leczyłem się psychiatrycznie, nie biorę żadnych dziwnych leków, a tym bardziej psychotropowych. Nie biorę obecnie żadnych leków psychotropowych. Mam dobre myśli, nie zamierzam nic złego sobie zrobić, ani nie zamierzam poślizgnąć się na skórce od banana, gdyby ktoś chciał mi podrzucić skórkę od banana, więc uważam na siebie. Dziękuję bardzo za uwagę.